A słuchajcie, kolejny Truck'n'movies, taki dość króciutki, ale jednak jesteśmy w Holandii. Jedziemy w kierunku miejsca rozładunku. Trochę postoimy, bo stoimy co najmniej do poniedziałku. Już teraz zapraszam, żebyście obejrzeli kolejny weekend z trackerem. Mam nadzieję, że się przejdziemy trochę, weźmiemy kamerę, bo jest taka piękna pogoda, to nie mam zamiaru siedzieć w samochodzie. Także może jeszcze dzisiaj gdzieś pójdziemy. Zobaczymy. Zobaczcie, jaka ładna pogoda, no po prostu piękna. Trochę wiatr zaczął wiać, ale to nic. Pogoda jest przepiękna. Taką pogodę aż się nie chce jechać, tylko piechotką na spacerek gdzieś albo coś, albo na rower, albo coś w tym stylu. Taka prawda. <clears throat> Bardzo mi się dzisiaj miło jechało. W poprzednim Trucker Life'ie, taki mówi się. Teraz mam je trochę tak, będę je trochę numerował. Okej, w porządku. Trochę ponumerujemy. Poznałem Bogdana i Renatę. Bogdan i Renata są moimi widzami. Skojarzyli mnie na parkingu w Niemczech i bardzo miło pojechaliśmy praktycznie z 300 km, ponad 300 km. A jak się jedzie, słuchajcie, razem, jak się jedzie w kolumnie, to zawsze ta droga szybciej mija. Także bardzo przyjemnie mi się z nimi jechało. Bogdan był pierwszy raz na zachodzie. Pomogłem mu z winetami, ale dałby sobie sam radę bez żadnego problemu. Co to za filozofia? Kwestia jest tylko taka, żeby wiedzieć, że na Holandii coś takiego trzeba kupić. Zobaczcie, jak się wożą. A cóż, to jest Holandia.
A i tak to właśnie jest, niestety. Widać te różnice. Powiem wam szczerze, te różnice są naprawdę widoczne i tak się jeden z tego śmiesznego rządu, już go teraz nie ma, chyba doradcą jest naszego, powiedział, że w Polsce, jak to powiedział, w ciągu ostatnich lat pensja wzrosła aż o chyba 40%, powiedział, że mamy najwyższy wzrost najniższej krajowej w całej Unii Europejskiej. Śmieszne jak cholera, jak ja to usłyszałem, to mój wybuch śmiechu, ja bym go prosto w twarz, ja już chciałem dzwonić, słuchać do szkła kontaktowego. Do TVN24. I chyba kiedyś zadzwonię, bo to, co się, to jest masakra. To ludzie zarabiają u nas 1500 zł brutto. To jest około 350 euro. A w Belgii 1200. Najniższa płaca. Euro. I w Belgii sprzątaczka, oczywiście nie ujmując, bo żadna praca nie hańbi. Tym bardziej, że znam jedną panią bardzo miłą, super kobietę, pokojówkę. Tutaj sprzątaczka zarobi w Belgii 1200 euro, 500 euro wydaje na mieszkanie, tak średnio, a reszta sobie spokojnie żyje. No nawet nie 500 podejrzewam, może trochę mniej, tylko tutaj są inne standardy, tutaj dla ludzi mieszkanie trzypokojowe to jest minimum, to wiem z pierwszej ręki. Belgia, Holandia, mówię ogólnie o Beneluxie. Jedzenie, Lidle, wszystkie tutaj cenowo podobnie do Polski. Także naprawdę, jak człowiek patrzy, jak my dziadujemy, dlaczego w XXI wieku kraj w Unii Europejskiej jest taki biedny jak Polska? Ja tego nie mogę po prostu zrozumieć. No ale dużo rzeczy ja na przykład nie potrafię zrozumieć i nawet nie próbuję. No ale w każdym razie, wracając do szarej rzeczywistości, jedziemy cały czas na Arnhem, Eindhoven, Utrecht.
Takie spotkania jak z Bogdanem i Renatą będę przeżywał bardzo długo, bo dla mnie to jest naprawdę bardzo miłe, że mnie poznajecie. Jest miło to, naprawdę miło. Bo to już nie jest pierwszy raz. Tutaj jechałem z kolegą z Kołbaskowa. Patrzy się na mnie, patrzy. A ty nie nagrywasz czasami filmów? Ja mówię, no, nagrywam. Na początku tak myślałem, że może mnie pomylił z kimś, bo jest trochę przecież nas, co nagrywają. A ja jestem powiedzmy w takiej pierwszej dwudziestce. No, a się okazało za chwilę, że z bratem kręciłeś serię Brothers Truckers. No mówię, no tak, no to wszystko jasne. Ale ta seria Brothers Truckers i mi i Bartkowi bokiem wyszła. Szczególnie jazda dla tego pana, który do dzisiejszego dnia oczywiście nie zapłacił nam ani grosza za wykonaną robotę. Także, no tam jakiś tam Bartkowi zapłacił podstawę chyba tylko, ale a gdzie diety, noclegi? Także tutaj sprawa no jest już w sądzie i mam nadzieję, że niedługo sąd się tym zajmie, bo jakiekolwiek pieniądze mi się przydały, tak? Bo przecież nic nie robiłem. Ja naprawdę ciężko robiłem, na tych filmach już widać, że my tam zajwaniamy. Także no nie może być tak, że gościu sobie myśli, że nie zapłaci. No ludzie, no bądźmy. Była wykonana praca, no to czas na płacę. Długo by wymieniać tutaj historie, które słyszałem. Ale dobra, my na Rotterdam, także nie będziemy się tu rozpędzać za bardzo. Niech nas tutaj wybierają jak chcą. Tu ostatnio jechałem, to też fuks, bo tutaj na Arnhem 50 była zawalona, a na Rotterdam szedł pas normalnie i wszystko było fajnie, wszystko było czysto, także miałem fuksa, że zjeżdżałem tutaj właśnie na Rotterdam. Rotterdam. Od tego mojego pamiętnego filmu Truck'n'Moviesa, co tak zajwaniałem na miejsce załadunku. Jak się dowiedziałem, ile kosztują mandaty za prędkość w Holandii, to zrezygnowałem z takowych wyścigów.
Także wolę się spóźnić, bo to nikomu włos z głowy nie spadnie, bo to nie jest ani jakaś tam, ani lekarstwa, ani nic, także ktoś tam przeżyje. O, właśnie jakiś kierowca do pracy jechał najprawdopodobniej, pełno walizek, pełno jedzenia. Także pewnie kierowca na przerzuty. Holandia, jak widzicie, przy sobocie to taki trochę mniejszy ruch. Zresztą nawet widać, przy piątku było wczoraj na autostradzie niemieckiej, że jest pełno miejsca na parkingach. A w tygodniu, no to raczej, żeby miejsce znaleźć, to trzeba mieć cholerne szczęście, bo to naprawdę jest bardzo ciężko. Dobra. Nasza Gribart jest Grisford. Na Grisfordzie jedziemy na Rotterdam. Pan Gomeczko nas wybiera, czy nas nie wybiera? Chyba nas nie wybiera. Nijmegen, Rotterdam, Eindhoven. Całkiem niedawno jeszcze ja też przez tą Holandię latałem 90 na odcięciu. Ale jak zaczęły przychodzić, chłopaki mówili mandaty do firmy, nie zgadzała się wypłata przez te mandaty, no to to już nie jest za dobrze. Także wolę powolutku, na spokojnie dojechać na miejsce mojego rozładunku albo załadunku niż lżejszy o 200 euro powiedzmy. Bo tu się nie pierniczą, tutaj walą mandaty aż w futrze, także lepiej takie 8,2, 8,3, 8,4 maksymalnie trzymać, bo a jak jest napis trajektorię, kontrolę, to w ogóle już najlepiej bardzo powoli. 79, 80, tak żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dobra, teraz my lecimy na Rotterdam i z Rotterdamu polecimy sobie jeszcze na... Nie no, teraz cały czas na Rotterdam, bo praktycznie miejsce, do którego jedziemy, czyli na bazę, jest już praktycznie prawie pod Rotterdamem, także tam do Rotterdamu jest 40 km. To już tam po autostradzie się jedzie 20 minut, także bez przesady.
Towar jest ciężki, jak już mówiłem. Kontener jest sam ciężki, sam kontener waży, jest pół baku miałem, jak ładowałem, ważył 20,5 tony. Sam zestaw. Zestaw jest bardzo ciężki. Samo pudło na to wychodzi, że waży prawie 6 ton. Także to jest bardzo dużo. Ale powiem wam tak, słuchajcie moi drodzy, jak się tak jedzie po tej samej trasie już któryś raz z kolei, to nie jest dobrze. To nie jest dobrze, to już mi się po prostu nudzi. Mi się już to po prostu nudzi, jak się jeździ tak Holandia, Polska, Polska, Holandia. Znaczy, na szczęście teraz odwiedzimy Czeską Republikę, ale tak, to powiem wam szczerze, słabo. Jeszcze jaki katar złapał? To pewnie od tego wychodzenia z samochodu, żeby zobaczyć, czy agregat działa. Bo tutaj to jest... Tu jest jedna wielka tajemnica, jeżeli chodzi o ten agregat. O tego refa. Także to jest kontener chłodniczy, ale bez tego agregatu podwieszonego. Znaczy nie no, agregat normalnie jest, tylko to jest trochę inny typ kontenera, o tak. Znaczy ogólnie, bo agregat jest przy samochodzie ciężarowym, no bo potrzebuje prąd wytworzyć, a to chłodzenie jest przy kontenerze. Tylko że tutaj to jest taki trochę inny kontener, nie jest taki zwykły. Nie dość, no to jest taki trochę inny typ, trzeba jakieś przedłużki, jakieś złączki inne tam używać, także to trochę jest upierdliwe, powiem wam szczerze, no ale na razie pracuję, nie odzywam się.
Tak sobie myślę, taka wiosenka fajna idzie, może niedługo ruszę na ryby. Przyjadę sobie na ten tydzień wolnego. To wcale, wcale nie tak kiepski pomysł z tymi rybami. A nawet całkiem fajny. Taki relaks sobie znaleźć. Tak żeby, wiadomo sprawa, że film się renderuje, a w tym czasie mnie nie ma. Mogę iść sobie na przykład gdzieś, rozumiecie, na rybki albo coś. No. Takie coś jest okej. 114 km, godzina 33 jazdy. O 13:23 mamy tam być. Tak mniej więcej jedna i druga mówi to samo. Mam nadzieję, że będzie miejsce, żeby podjechać i podpiąć kontener. Tu macie waypoint punkt, czyli nacisk na ośki mierzy. Nieraz one są wyłączone, nieraz włączone. Nacisk na osie mam tutaj w porządku. Bardziej, że osi mam 6. Także co my tu mamy? A spokojnie. Jeszcze na Arnhem lecimy, później będziemy... Praktycznie teraz cały czas na Rotterdam. Cały czas na Rotterdam. Ja tak właśnie zobaczę, kiedy to się kończy na ten Rotterdam. Podgląd. O, chodź, podgląd. No. I teraz byle do Rotterdamu. No tak, tylko że załadunek mamy w poniedziałek w Rotterdamie. Z tym, że tylko nie mogę tak rano ruszyć, muszę czekać na informacje. No i oczywiście jedziemy do Czech, także... Ale do tych bliskich, bardzo bliskich, tutaj praktycznie przy samej granicy polskiej, także nie ma żadnego problemu. Tutaj jest czeskie pikadło normalnie.
Polecę po prostu sobie na Polskę. W Polsce autostradką, a później na Opole. Ale to będziemy już planować, jak będziemy już jechać, bo teraz to na razie nie ma co planować. Stuwa do Rotterdamu. No tak by wchodziło. 108 km. Bo tam będzie ring rotterdamski, także... No tak. Aż piękna pogoda, aż miło się jedzie, naprawdę. Aż milusio. Tak bardzo. Naprawdę to jest taki luksus. Ja od samej wrześni jadę cały czas autostradą. To naprawdę jest coś wspaniałego. Są firmy, które zabraniają jazdy po autostradach, to jest takie trochę dziwne i głupie. No ale co, no koszty tną, no to nie dość, że na nas, to jeszcze na autostradach, ale już pomijam ten fakt, to tam jak ktoś jest takim biznesmenem lokalnym, no to wiadoma sprawa, że to tak będzie, ale jest coś takiego, że czasami jak się jedzie po Niemczech, po tych lądówkach, trzeba cholernie uważać, tak jak kiedyś pamiętam, dzisiaj właśnie gadałem z tym Bogdanem, o którym opowiadałem, i z jego małżonką właśnie o tym. Była taka sytuacja, że jechałem na Lipsk tą. Oczywiście nie mogłem jechać autostradą, to musiałem lądówką. Okej, w porządku. Jadę, jadę, jadę i nie zauważyłem, że najprawdopodobniej, do dzisiejszego dnia nie wiem, był na ten Lipsk jakiś objazd. Ponieważ droga była zamknięta na Lipsk, tylko prowadziła gdzieś do jakiejś miejscowości. No ja pojechałem. No i jadę, jadę, jadę sobie tak bez żadnych problemów. Uśmiechnięty, zadowolony. Ta droga zaczęła być coraz węższa. Myślę sobie, a to tam może jakaś tam miejscowość będzie, to tam okej. I wpadam do miejscowości. A ta miejscowość coraz mniejsza, coraz mniejsza, a przede mną znak się pojawia ślepa uliczka, że dalej nie ma żadnej drogi. Pojechałem trochę dalej. Były jeszcze jedne roboty drogowe. Myślę sobie, może jakiś objazd jest tych robót drogowych. Przejechałem te roboty drogowe, wjeżdżam na taką drogę praktycznie, że szutrową. Patrzę, a tam ta droga szutrowa, asfalt się kończy, zaczyna się droga szutrowa, później droga szutrowa się kończy, jest las. No i to co teraz? Druga w nocy, ciemno jak u pani Malinowskiej, jak to mówi tata, wiadomo gdzie.
Ani zawrócić, ani wycofać. Myślę sobie, co to teraz robić. Bardzo ciężka sytuacja. No ale no, mówię tak, muszę zawrócić, bo jak nie zawrócę, się stąd nie wydostanę, muszę pojechać na autostradę. Grzeję normalnie na autostradę, nie będę się tam z nim szczypał. Zapaliło się światło w oknie. Myślę sobie, kurde, Szwab to zaraz wezwie policję, że ktoś mu tam burczy o drugiej w nocy. Bo przecież to są bardzo delikatni ludzie. Tak jak u nas w nocy się jeździ 60, tak tam jeździ się 30. No, także na tej zasadzie to działa. A w każdym bądź razie jakoś wycofałem i pojechałem na autostradę, powiedziałem sobie absolutnie żadnych autostrad. I wracałem sobie spokojnie autostradą do końca. No oczywiście jak wróciłem na bazę, jak szef zobaczył, wyciąg z toll collecta, bo specjalnie chyba patrzył, no to dostało mi się opierni, że dlaczego ja pojechałem autostradą. No powiedziałem w bardzo nieprzyjemny sposób dlaczego. No i przez pewien czas miałem spokój. Bo czasami się da, czasami się nie da. Jak ja wpadałem na Kołbaskowie, a bardziej tak zawsze na Gramcow zjeżdżałem praktycznie, no ale Gramcow jest ile? 30 km autostradą. Także no tak właśnie było, że po prostu czekajcie, co tu jest za Aha. Jakieś tam roboty drogowe, no dobra, my na razie jedziemy. 76 km, dobra. Dobra. No to lecimy. Straciłem wątek, no ale już nie będę go tam poruszał. Bo to przez ten zjazd go straciłem. A właśnie, o landówki chodziło. No jak wpadałem na Gramcow, to jechałem Prenzlau, tymi Diepholzami, tymi innymi wszystkimi tam drogami. I wylatywałem w Oldenzalu. Nordhorn, Oldenzaal. I jechałem tam na Danekamp i tamtędy wjeżdżałem już na autostradę holenderską. No to pamiętam, że raz miałem taką właśnie sytuację, o której wam opowiadałem. No niestety, czasami tak jest, że szukanie oszczędności nie tam, gdzie trzeba, no ale co to zrobić? To przecież nie jesteśmy szefami, no. Szef jest od czegoś, żeby myśleć. A on myśli, że wy jesteście tylko od kręcenia kółkiem, także nic innego od was nie powinien wymagać. Skoro ma jakąś wyrobioną opinię na nasz temat. No tak, taka prawda jest.
Całkiem niedawno na pewnej stronie, takiej trochę według mnie krzykaczy stronie, przeczytałem kłótnię na forum pewnego kierowcy z pracodawcą albo ze spedytorem. A ten spedytor napisał coś takiego, że niektórzy po studiach nie zarabiają tyle pieniędzy, co kierowca na przykład, nie? Ale sobie myślę, studia to może każdy zrobić, nawet najgorszy bałwan, żeby tylko miał pieniądze. No to też to już to na dzień dzisiejszy jest prawda. Także to trochę nietrafione, ale najbardziej mi się chciało śmiać, jak przeczytałem, że według niego powinno być tak, że jak przychodzi młody kierowca się dokształcać, to w ogóle żadnych pieniędzy nie dostaje. Jedzie w trasę i w ogóle wraca bez żadnych pieniędzy. Bo to jest przyuczenie. No jak ja już to przeczytałem, to sobie myślę, Boże, widzisz, a nie grzmisz. Naprawdę i taki człowiek pracuje w zawodzie. Tak właśnie jest. Dobra, to na razie koniec, słuchajcie.